Witam, Jacek S Q osiem G U M. Ciąg dalszy Raspberry uruchamiania ze wzmacniaczem. Dzisiaj do mnie przyszedł wzmacniacz, gotowy, zmontowany. Postaram się Wam pokazać jego uruchomienie i pracę przy, e, wspólnie z, z radioberry, podłączone do radioberry. Także rozpakowanie pierwsze po dostawie. Wzmacniacz kupiony jako gotowy. Nie potrzebuje montażu. Ale zobaczymy, co w środku. W środku mamy oprócz samego wzmacniacza i radiatora, który można, widzę, też przykręcić od razu przygotowane słupki pod montaż. Możemy go od razu podłączyć, przykręcić do obudowy. Podłączyć oczywiście też mamy wyjście, mamy wejście do wzmacniacza i tranzystory. Tranzystory to są I R F-y. Postaram się jakoś tutaj podostrzyć, tak żebyście też mogli zauważyć i zobaczyć sobie, co to za I R F-y pięćset dziesięć. Także na takich tranzystorach wzmacniacz pracuje. Ma on dać około trzydziestu watów. Zasilany dwanaście woltów. Gniazdo zasilania również znajduje się tutaj na przodzie, na przodzie tej płytki. Zmontowany no, w miarę przyzwoicie. Zobaczymy, jak to będzie się wszystko zachowywać. Tutaj jest wyjście, widzę, na podłączenie wiatraka do chłodzenia. To też fajnie, że przewidziane. A tutaj podłączenie napięcia zasilania oprócz tego wejścia tutaj na zasilacz. Opisane napięcia, jakie mają być w danych punktach, a tak żeby można było sobie pomierzyć. Pomierzyć i pewno, pewno to zrobię w tych punktach charakterystycznych, punktach zasilania bramek tranzystorów. Punkty A B, tutaj nie do końca wiem, jak to ma wyglądać, ale mamy do niego, ja sobie tutaj odłożę jeszcze. Oprócz tego mam zapasowe kołki, także to też fajnie, że dołączone. Dodatkowo jest jakaś dokumentacja, co jest bardzo dużym plusem, bo z reguły ta dokumentacja nie przychodzi ze wzmacniaczem.
Mamy jego schemat, o proszę bardzo, także jest pełna, można powiedzieć, dokumentacja do tego wzmacniacza I R F pięćset dziesięć. Jakość wydruku taka sobie, no ale jest, to jest, to już jest duży plus. E, mamy dokumentację, mamy tutaj wyjście, wejście, S M A, e, lista części użyta i proste informacje na temat wzmacniacza. Brief description of K H trzy zero Shortwave Power Amplifier Board. Proszę bardzo, trzy do dwudziestu ośmiu megaherców, wejściowe megaherców. Już byłem poprawiany, także się poprawiam. <laughs> Wejściowa moc sterująca to jest zero przecinek jeden do trzech watów. Wyjściowa, tak jak wspomniałem, trzydzieści watów przy zasilaniu trzynaście przecinek osiem wolta, mierzone na paśmie siedmiu megaherców. Napięcie zasilania dwanaście przecinek trzydzieści osiem wolta. Także tak mniej więcej to wygląda. Nie będę tutaj oczywiście całego tego opisu czytał, ale fajnie, że jest, że można sobie tutaj odnieść, czy to prądy na poszczególnych elementach. Także bardzo, bardzo fajnie. No i lista części tu opisana maczkiem, no ale też jakieś podstawowe informacje też na temat indukcyjności, na temat elementów są, co cieszy, bo tak jak mówię, nie zawsze to jest. Także fajnie, że jest chociaż podstawa dokumentacji, a przede wszystkim schemat. Także wzmacniacz zaraz podłączę do dwunastu woltów. Zobaczymy, jakie prądy tutaj będzie wzmacniacz pobierał przy włączeniu zasilania. No i spróbuję podłączyć sztuczne obciążenie i sprawdzić moc wyjściową tego, tego wzmacniacza. No to wzmacniacz podłączony, także zaraz przetestuję. Wzmacniacz ten trzydziestowatowy, podłączony do Xiegu, moc ustawiona na dwa waty, równe dwa waty, także możecie zobaczyć moc ustawioną w transceiverze X sześć tysięcy sto i zasilanie bateryjne podłączone na wejście wzmacniacza, podłączone trzynaście przecinek sześć wolta. Sztuczne obciążenie na wyjście. No i ważna rzecz tutaj przy wzmacniaczu, bo ja już go tutaj wcześniej uruchamiałem. Przy wzmacniaczu ważny jest jeden P R ek.
To jest właśnie ten P R-ek. Napięć jeszcze nie sprawdzałem, także podłączam go, można powiedzieć, na żywca. Ten P R-ek służy do regulacji mocy. On jest na wejściu, ja Wam zaraz pokażę też na schemacie, który tutaj jest dołączony. I to jest właśnie ten element. No tak trochę dziwnie podłączony na wejściu. Zaraz idzie właśnie na, na ten rezystor nastawny i na trafko dopasowujące. Nie ma tutaj przedwzmacniacza, także to jest minus. Od razu jest wzmacniacz na I R F-ach pięćset dziesięć, więc moc sterująca tutaj to musi być przynajmniej ta zero przecinek jedna dziesiąta wata. Więc mogę mieć z mojego radioberry problem, żeby to dobrze wysterować. Układ załącza się automatycznie, jest tak zwany, można powiedzieć, M O X. Załącza wzmacniacz od razu poprzez tranzystor i układ polaryzujący tutaj bramkę. Także tak to, tak to mniej więcej wygląda, ale zwracam uwagę właśnie na ten, na ten P R, żebyście sobie tutaj zwiększyli moc, bo się wydaje, że wzmacniacz nie działa. Nie wzmacnia sygnału, a wzmacnia całkiem, całkiem fajnie, co Wam pokażę też na oscyloskopie. Słychać klik przekaźnika w momencie włączenia. To jeszcze słychać mój inwerter solarny, ale posłuchajcie. Załącza nam się tutaj przewzmacniacz. Także tak to, tak to wygląda. Załącza nam się Xiegu i załącza nam się ten przewzmacniacz. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na oscyloskopie. Mam podłączoną sondę, tutaj układ zasilania. Na wejściu zmierzę i pokażę Wam jak również na wyjściu, jak wygląda sygnał. No i rzut oka na oscyloskop. Steruję, pokazuję Wam wejście z mojego transceivera Xiegu. Amplituda sześć woltów na obciążeniu pięćdziesiąt ohm. Sonda jeden do dziesięciu załączona. I w tej chwili sygnał na wyjściu. Na wyjściu wzmacniacza słyszycie nawet, jak moduluję w tej chwili głosem. To jest trzydzieści trzy wolty peak to peak. To jest amplituda tego sygnału. Także jak widać, wzmacniacz wzmacnia, nie grzeje się nawet jakoś specjalnie. Pewnie mógłbym tutaj jeszcze podkręcić troszeczkę moc, ale widać już zniekształcenia, także to mamy na wejściu. O, ten sygnał też nie jest idealny. Mogę tutaj zmienić jeszcze podziałkę napięciową.
Na oscyloskopie i zobaczyć ten sygnał wejściowy trochę w większym powiększeniu. Jak widać, no osiem woltów tutaj w tej chwili mierzy oscyloskop peak to peak. Przypominam, sonda jeden do dziesięć. No i na wyjściu tu muszę już też zmienić amplitudę na działkę i na wyjściu w tej chwili oscyloskop jeszcze raz trzydzieści cztery wolty peak to peak. Także widać, wzmacniacz działa, funkcjonuje, natomiast co zauważyłem, no to niestety przy radioberry go nie steruje, co zaraz Wam pokażę. Także tutaj sygnał wyjściowy z radioberry jest niestety mm, za małej mocy, żeby wysterować prawidłowo ten wzmacniacz. Jak widzicie, radioberry uruchomione, ustawiona modulacja A M. Włączę MOXa i będziemy mieli na wyjściu sygnał A M, moc ustawiona maksymalnie. Radioberry. Do radioberry podłączony wzmacniacz trzydzieści watów i sztuczne obciążenie pięćdziesiąt ohm. Także tak to, tak to wygląda w tej chwili. Będę sterował wzmacniacz i tutaj sondą na oscyloskopie pokażę Wam sygnał, jak będzie wyglądał. A jeszcze w międzyczasie włączę, włączę nadajnik. Przepraszam za ostrość, coś mi tu nie chce złapać dobrze. Włączam, posłuchajcie, czy się załącza wzmacniacz. No niestety nie słychać kliku charakterystycznego. Jeszcze raz, no tutaj poprawię ostrość. Ustawione trzy tysiące siedemset dwadzieścia sześć megaherców. Modulacja A M. No i próbujemy sterować nasz wzmacniacz, znaczy mój <laughs> wzmacniacz, który niestety no, tego sygnału nie oddaje prawidłowo. Jeszcze raz Wam pokażę też. Oj, przepraszam, że trzęsę się obrazem, ale robię to z ręki tym razem. Ustawiona modulacja A M. Jeszcze raz MOX. Niestety wzmacniacz Nie załącza się. Formalność, pokażę Wam przebiegi, także to, co jest na wejściu, to, co jest na wyjściu, jak wygląda sygnał. No jeszcze raz oscyloskop przyłożony do wejścia. Tutaj momencik, przesunę sobie lekko, żebym miał lepsze dojście. Sygnał na wejściu z Raspberry. Tu niestety muszę przestawić czułość. Proszę bardzo, czułość przestawiona, czyli mamy jeden przecinek trzy wolta peak to peak, sonda jeden do dziesięciu, tak samo cały czas. I na wyjściu wzmacniacza przy włączonym radioberry również mamy jeden przecinek trzy peak to peak, także tak jakby sygnał był przenoszony z wejścia na wyjście. Wyłączony przez wzmacniacz, znaczy wzmacniacz włączony, nadawanie w radioberry, o może tak? No to będzie bardziej odpowiednie słownictwo. Odpowiadający rzeczywistości sygnał na wyjściu, jeszcze raz sygnał na wejściu. Na wejściu jeszcze raz, także widać, że no, wzmacniacz w tej chwili nie pracuje. Niestety poziom sygnału z radioberry jest za niski, żeby wysterować odpowiednio wzmacniacz i przeszedł on w stan nadawania. Potrzebny jest przedwzmacniacz. I jedna ważna jeszcze rzecz, tutaj też tak wtrącę w trakcie filmu, zasilanie musi być przynajmniej trzynaście przecinek sześć wolta, to znaczy powyżej dwunastu woltów. A to dlatego musi być powyżej dwunastu woltów, że jak widzicie, mamy tutaj po drodze, ja może tak, żeby paluchem nie pokazywać, mamy tutaj po drodze stabilizator dwanaście woltów, zasilany wprost z napięcia zasilania płytki i wzmacniacza, więc ten poziom napięcia zasilającego układ musi być wyższy niż dwanaście woltów, tak żeby ten stabilizator prawidłowo działał. I drugi stabilizator, który służy tutaj do polaryzacji wstępnej bramki, był zasilany odpowiednio też napięciem stabilizowanym. Także to jest ważne, istotne. Po drodze mamy właśnie ten stabilizator, dlatego to napięcie musi być powyżej dwunastu woltów zasilające mój wzmacniacz trzydzieści watów zakupiony na AliExpress. Przychodzi zmontowany, także całkiem fajnie. Jedną rzecz, którą zauważyłem i którą będę pewnie musiał uzupełnić, to nie mamy tutaj jednego kondensatora. Jak widzicie, tutaj jest C osiem, C dziewięć jest niewmontowany, także myślę, że to jest przeoczenie też Chińczyka.
Mm, sprawdzę jeszcze też wartości dokładnie i pewnie go tutaj dołożę, dolutuję. Może jego rola tutaj nie jest bardzo istotna, bo wrzuciłem, wróciłem z powrotem do wzmacniacza, to jest C osiem i C dziewięć. Także tego kondensatora C dziewięć nie ma. Nie jest wlutowany. sto nano, także myślę, że go tutaj dolutuję, tak żeby blokować do masy sygnał W C jeszcze z potencjometra. To by było prawie na tyle w tym odcinku. Dzięki Rafał S P dziewięć Adam Alfa Lima za e, informację, podzielenie się komentarzem na temat e, wzmacniacza do radioberry, tego, którego Wam wcześniej pokazywałem w poprzednim odcinku. Rafał podpowiedział mi, w jaki sposób uruchomić ten e, przedwzmacniacz bez, e, bez płytki tej sterującej, e, bo ona nie współpracuje, znaczy ta, ta płytka przedwzmacniacza współpracuje z radioberry, ale tylko i wyłącznie w momencie, kiedy ma podłączony ten zewnętrzny kontroler, o którym Wam wspominałem, a nie Raspberry Pi. Dlatego, żeby uruchomić ten przedwzmacniacz, trzeba wykonać kilka kroków, które mi właśnie podpowiedział Rafał. Dziękuję Ci bardzo, przetestuję, zobaczę. Być może uda mi się jeszcze ten przedwzmacniacz uruchomić. Dzięki temu będę mógł nadawać z mocą około trzech czterech watów. Oczywiście to jest jakaś tam kanapeczka, ale wtedy spokojnie pewno wysteruję ten wzmacniacz trzydziestowatowy, więc de facto będę mógł zbudować kompletnie transceiver trzydziestowatowy, dokładając właśnie tę płytkę przedwzmacniacza. Przepraszam za chaotyczny film, nie montuję tych filmów, jakoś tam specjalnie nie poświęcam temu dużo czasu. Wolę przekazać Wam postęp moich prac i skupić się na tym, żeby to, ten mój transceiverek uruchomić do końca. Także dzięki Wam piękne za dzisiaj. Życzę Wam powodzenia w Waszych konstrukcjach. No i zapraszam do kolejnych filmów. Będę się dalej dzielił swoim doświadczeniem w uruchamianiu radioberry, bo w tej chwili ten projekt jest u mnie na topie i mam nadzieję go skończyć. Także trzymajcie kciuki, dzięki piękne, do usłyszenia.